Cześć, z tej strony Gerd Marv, a to kolejny odcinek Thief. Haha, tym razem zrobiłem przed oknem ładowania. Ale teraz właśnie sobie pomyślałem, że kiedy kliknę w tą misję, to oprócz filmiku jakiegoś może mi się również pokazać okno ładowania. W związku z tym to nie jest wcale dobre. Jeszcze sobie spojrzę na zegarek, okej, możemy lecieć. Tak, pierwsza poważna misja z... Wyruszamy z wieży zegarowej, która jest naszą kanciapą. Oczywiście kutwa okno ładowania, dobra, nieważne. Ruszamy, dotarliśmy do wieży zegarowej. Okradliśmy jubilera ze złotej maski i jakiejś bransoletki śmierci, nie wiem, takiego węża na rękę. I jest fajnie. Wow, ale to jest rozpieprzona jest ta wieża zegarowa. Nawet nie ja mam dziurę w dachu. Czego ja nie wiem o tym, że mam dziurę w dachu? To piździć musi strasznie. Coś odłączyłem, ale nie jest to mikrofon. Odłączyłem jakiś kabel, którym se ładuję. Dobra, nieważne. Teraz nie jest mi potrzebne. O, fajnie, jak jestem ścigany, to się mogę skitrać. No tak, w szafie się mogłem skitrać zawsze. Dobra, nieważne. Marysia szeleszcza, bo nie wiem, czy wiecie, ale trzeba już wypełnić pit roczny. I Marysia jak zwykle zwleka. Znaczy zwleka, jeszcze nie trzeba, mamy parę miesięcy, ale im szybciej się wypełni, tym szybciej jest święty spokój, więc tak. O, dzięki. W końcu, o.
It's a passing thing, sir. I'm sure of it, not the gloom. In 2 days, send men to claim his property for the crest, and have them bring a cart.
Okej, jakaś zaraza jest w mieście. Dobra, mogę zejść tam do nich i im wpytolić. I pewnie tam są jeszcze jakieś rzeczy. Proszę mnie nie...
This damned city.
Proszę mnie nie klatkować. Nie, na początku mi zawsze klatkuje. Dobra. Ale nie wiem, czy jest to w ogóle wskazane, bo to chyba byłoby dosyć ciężkie, żeby tam się do nich wpierdzielić, żeby mnie nie zauważyli i tak dalej. Strasznie dużo jest tam światła i tak dalej. Tędy mogę iść, ale podejrzewam, że jak pójdę tędy, to będę miał jeszcze sporo fajnych rzeczy.
What happened to the sleep cells?
Okej. Ale ja mam strzały? Oczywiście, że nie mam strzał. Musiałbym rozpieprzyć ten bloczek i wtedy miałbym mostek.
Some of these ragbags look familiar.
Nie chcę tego robić, ponieważ...
I swear I saw my old landlord.
Begging for coin.
O, tu jesteś.
Don't look him in the eye.
Spadaj.
More trouble than it's worth.
Dobra, ja się muszę trochę poskradać, bo...
I need a drink.
Uuu, coś tutaj jest. Serio, w gnieździe portmonetka. To dopiero fiku miku. Śmieszne cuda. Poszedłbym, kurde, tam, no szkoda.
I need to sleep.
Ale okej, pewnie będę jeszcze tędy w tej dzielnicy sporo łaził, więc za którymś razem sobie tamtędy pójdziemy. I zobaczymy, obczajmy, co się tam dzieje. A póki co idę tędy. I zasuwam, w ogóle zasuwamy chyba do jakiegoś naszego kolegi, który nam może nagabić jakąś robotę. Tędy nie.
In a bit. Ugh! That piss they sell might wash the taste of sleep from my mouth.
Tam mnie też nie interesuje. Czy mnie interesuje? O, poczekajcie, tutaj mi się coś błyszczy. Jak sroka teraz, kurna. Wszystko co się błyszczy, jest fajne. Dlaczego tędy nie mogę przejść? Musiałem się kurna skucnąć. Gdzieś mi błyszczało, słuchajcie. Jakiś zoom zoom mam. O! Serio! Z takiej odległości jedna złota moneta mi tak błyszczała. Tutaj jest jakieś okno. Mógłbym się tam wpierdzielić komuś na chatę i go okraść. I chyba tak zrobimy, wiecie? Pyk. No i zobaczmy, do kogo tam się włamiemy. No dawaj! Co jest? Spamuję to E. Ło, fuck! Ale jasno. Ło, fuck, to chyba nie był mądry pomysł. Dobra. W tym momencie tutaj nikogo nie ma, więc się mogę władować i zrabować. Nie wiem, po co to robię, to nie ma nic wspólnego z moją misją, ale... Coś może mają na chacie, to przy okazji ukradnę. Portfel kieszonkowy, fajnie. Wszystko fajnie. Tamtych drzwi się trochę boję. O, zróbmy tak przede wszystkim. I już jest mi dużo, dużo się czuję bezpieczniej. Zrobię tak. Czy tutaj w ogóle jest dziurka od klucza? Nie, w ogóle nic w tym domu nie ma. Ale w ogóle pogaszę to światło na wszelki wypadek. O! Proszę! Tego szukałem. Dokładnie tego. Super. O, nie, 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 cofnij. Cofnij do góry. Pyk. Jeden przełącznik.
What's the third offense get you?
Powolutku.
The noose.
Nie wiem, kto tam gada i mam nadzieję, że to nie w tym domu. Pyk i mamy sejfik. Jest chyba kolejna bransoletka śmierci. Tak.
I'll take this.
Żmija z bagien, dobra.
Soup or starvation. What a choice.
Dobra, zamknij tu. Zamknij, zamknij.
Tough times.
Dobra, i już tutaj nic mnie nie obchodzi, wracamy. Serio? Muszę... Drugi raz muszę go wyważyć? Jaki jest ten sens? Ktoś mi to wytłumaczy? Dobra, idę. Tych okien nie mogę otworzyć. Dobra, idę zgodnie z wskaźnikiem, gdzie mam iść, nie? Spróbujemy oczywiście pójść dachami, bo wydaje mi się to rozsądniejszą opcją niż iść dołem. Po dachach mniej ludzi łazi, no przede wszystkim. Dobra, nie oprę się. Nie oprę się. Trzeba zahaczać o okoliczne domki. Byle, znaczy też postaram się, żeby to kurczę nie było jakoś strasznie... O Jezu, jak tutaj jasno. Nie ma światełka, dobra. Dobra, tam na dole nikogo nie widzę, żeby tam z dołu ktoś szedł. Mhm. To jak skrzypi. Mam wrażenie, że klawiatura mi skrzypi. Tych drzwi nie mogę otworzyć, w związku z tym tutaj nikogo nie będzie. Świeci mi tylko okno. I przełącznik światła. Okej, no to musimy iść na dół, gdzie tam nikogo ciągle nie ma. Tylko żebym się nie wdupił. Tylko żebym się od razu w kogoś nie wdupił. No z tej strony nie. Z tej strony gówno jest. Z tej strony też nikogo nie widzę. Okno jest za tymi cholerstwami. Nawet nie mogę na to chyba wejść. Jakbym chciał uciec tym oknem, to tak nie bardzo. Na pewno tak, ten dokument chyba się świeci, tak. Ale pytanie brzmi, czy ktoś tutaj jest? Nie, tutaj po prostu się świeci światło, to mnie bardzo denerwuje mnie światło w tej grze. Nie lubimy światła bardzo. Na pewno ten przejrzę to biurko, tylko...
Tough times.
O, tutaj jest zamek. Kurwa, nie ma tutaj wyłącznika światła?
Dobra, no to muszę w kucki po prostu. Jakby ktoś szedł, to mam nadzieję, że go zobaczę. Nie. Nie. No tak czy siak w tym świetle to jestem tak widoczny, że aż strach się przyznać. Boże, tyle kurna szufladek i nic. Jest nożyk do listów. Dobra. Na chwilę muszę wstać, żeby wziąć tą gazetkę. Dobra, mamy jeden nowy dokument i drugi nowy dokument. Od razu sobie przeczytamy. Skład broni przeniesiony, wyposażenie podejrzane spisem. Okej, nie wiem, gdzie jest czarna alejka, ale mógłbym tam zajrzeć. Nie. Z prologu to nie. Ale gazetę drugą jeszcze znaleźliśmy, tak? Blokada. Na ulicach dało się ten... Posępność, bramy zamknięte. Nic ciekawego, to już wiemy, że jest blokada, bo to widzieliśmy w nowym odcinku. Boże, w poprzednim odcinku. Otwórzmy ten zamek, tylko postarajmy się to zrobić w miarę szybko.
I need to rest.
Dawaj! Fuck, dźwięk, no. Dobra. Ale ciężki chyba będzie ten zamek. O, było. Cofnij tak jak... Muszę to wolniej robić. Jezu! A, głupia myszo. Dobra, tak się otworzy. Wystarczy, że troszkę mi to białe się poja.
My back's hurting bad.
Boże, zaraz mnie ktoś znajdzie, jak Boga kocham. Dlaczego robisz taki super szybki ruch, jak jest na tym białym, co? Tak super szybko go omijasz. Powoli, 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 a jak się zaświeci, to super szybko omijasz. Dobra, jeszcze ostatnia zapadka. Ostatnia zapadka, ostatnia była do góry, do góry. Jest, jest ostatnia zapadka, dobra. Jesteśmy w domu. Przydałoby mi się, kurna, więcej strzał, ale szczerze mówiąc... Okej, to nie jest unikat, a szkoda. Bo wygląda fajnie. Tutaj jeszcze coś jest. Pióro zabytkowe i ten dokument mnie jeszcze interesuje. Poza tymi... Tak jeszcze pomyślałem, że za tymi... O, nowe instrukcje. Jeśli chodzi o wasze skargi dotyczące postanowienia spisać nowy raport, stały wpływ... Zaraza. Okej. Nie wiem, który dom. Tylko któryś dom musi być dokładnie oczyszczony.
Te drzwi mnie interesują, ale nimi nie wyjdę, co? Tym oknem bym wyszedł bardzo chętnie, ale jest zastawione. Dobra, mam nadzieję, że nic nie ominąłem. Podnoszę się, bo tutaj nikogo nie ma. Się bałem, że...
Tired these days.
Dobra, nie ma nikogo. Denerwuje mnie, że kurna jak wychodzę, to również muszę wyważyć okno. To jest kretynizm. Tego mechanizmu w tej grze nie rozumiem. Już raz go wyważałem. O, fuck. Dobra, tędy nie da się tak przejść po prostu. Ło, jak tutaj się spierdzielę, to chyba się spierdzielę, ale spróbujmy. Dobra, dobra, dobra. Kucnij.
You know what I miss? The sound of horse hooves.
Now you're talking.
Tamtędy się, tam się nawet nie zbliżam. Mhm. O, i tam mam dojść. Ło! Jolo! Szybkie jolo, szybkie jolo. Idziemy. Nie, nie F. Tak, chcę wejść do tawerny. Okej. Jakoś udało się w miarę sprawnie obrabować dwa domy i dojść do tej cholernej tawerny. No to spoko. Teraz pogadajmy z naszym kolegą, żeby nam załatwił jakąś robotkę, no. To by się przydało. A, fajnie! Jak wróg nie nosi hełmu, to mogę go jebnąć butelką w łeb. A nie ten... Rozpraszać go, rzucając ją daleko. Ty jesteś moim kolegą? Wyglądam jak z powieści Dickensa!
I would have went for the pickle jar, Basso, a lot more weight.
Garrett. Shit.
Shit.
I see you still can't work a door. You don't come to see me, you don't write.
O, użyłem drzwi, bez przesady.
I thought both you and Aaron had been killed in the mansion attack. Where the hell have you been?
Też nie wiem.
I don't know.
You don't know. Fine. Forget it. Far be it from me to pry about where you've been for the last fucking year. <clears throat> I don't have time for this. <sighs> Especially with the Baron's new duty on opium, thanks to this gloom sickness, not to mention the Thief Taker General's black tax squeezing us entrepreneurs.
Strasznie mi się podobają te dialogi i w ogóle jak to jest zrobione.
If you got a job for me, let's hear it.
Are you sure you're up to it?
Okay.
No.
So, here's the gig. <laughs> I need you to obtain a ring for me.
No, konkretny pierścionek.
Getting married?
<laughs> Never again, huh? <coughs> Ah, you mangy bird. I swear one day I'm gonna have you made into a hat.
Nienawidzę ptaków.
And lose the brains of the outfit.
I'm running out of fingers.
The job, Basso.
No.
Yeah,
The job.
No, robota, robota.
right.
Jaki pierścień, kogo, gdzie?
Belongs to a guy named Cornelius Greaves, one of those hoity-toity types who doesn't have any shit on his boots. Here you go.
No.
What's the catch?
He's dead.
I'm a thief, Basso, not a grave robber.
Only recently deceased. My sources say he never took the ring off.
Doesn't seem much of a challenge.
Ah, challenge. We'll be getting to him before the Carters pick him over.
Serio mam okraść trupa?
Rumor has it they've been taking bodies to that old foundry near Cinderfall.
Trupa.
Crawling with the Baron's guards for some reason. Now, best way to that place is through the old chapel. And, don't screw this up, Garrett. Some of us still need to pay our dues.
You can't tax what you can't catch.
<laughs> Yeah, get out of here. And you use the door, please.
Dobra.
Still, it's good to see you. Huh.
<coughs> Cały czas się cholera baguje. Nie, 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 wyłącz to już. Okej. Wyłącz to już, bo to już mi jest...
Hear that, friends? It's the crows. A whole matter of 'em, crying for our spirits.
O fuck.
They're singing the tale of Baron Northcrest.
Aha, czyli muszę wyjść teraz od Basso. Ja sobie tu zgaszę tak czy siak.
<clears throat> You need something?
Basso nie będę okradał.
They know a storm's coming our way.
A ciekawe, czy kurde Basso ma mi do sprzedania na przykład strzały.
If you're looking for extra coin, I got some jobs you can help me with. Best contract in the city.
O! Zadania dodatkowe. Okej.
You missed a lot this past year, Garrett. You know I got <laughs> Thank the gods I sobered up.
Może innym razem, co? Czy kurde... Nie wiem. Nie wiem, czy jak cholera wezmę te zlecenia teraz, albo inaczej, jak nie wezmę ich teraz, to czy będą później dostępne?
You're walking away from good money, Garrett.
Czytajmy gazetę, zdrada, nie wiem, czy ja nie chcę mi się w tym momencie jej czytać.
Czy pójść najpierw... Dobra, pójdźmy najpierw tą misję i miejmy... Ja sobie zrobię tak czy siak zapis w tym momencie na nowym pustym polu. Żeby co? Kurczę, no żeby mieć możliwość powrotu, gdybym spieprzył i się okazało, że tracę dodatkowe misje po przejściu głównej fabuły.
This weather doesn't half make my leg
Nie głównej fabuły, tylko misji z głównego wątku. Bo to nie jest tak, że najpierw przejdę wszystkie, a później się będę wracał, bo to nie ma najmniejszego sensu.
Lack of supplies and lift her prices.
Dobra, wy mnie nie interesujecie.
Everyone's on edge.
Tą liną się nigdzie nie dostanę.
Always liked the name Genevieve. Never can figure out why.
Jezu, co za kretyn. No, już. Dziękuję. Aha, dobra, tutaj jest ten. A, i mogę wyjść z dzielnicy, ale to mnie nie interesuje mnie wyjście z dzielnicy, bo ja mam tam, w tamtą stronę znacznik. <laughs> A jak gdzie tutaj gdziekolwiek się dostać?
Tried to sneak into Gateport.
A teraz pytanie brzmi, czy ja mam się przed nimi ukrywać? Chyba nie. Ha! Dobra, nie mam się przed nimi ukrywać. Dobra. A ty kto ty jesteś? Polak mały?
Need some tools of the trade?
Aha!
I've something for all your nefarious needs.
A, animacja mnie rozbija. Ostra strzała, ognista strzała, wodna strzała, wszystko się przyda. A mam sporo kasy. Okej, jedzenia nie potrzebuję. Wodnych strzał bym se kupił. Z 6 powiedzmy. Ognista strzała. Zapala materiały łatwopalne. Wezmę dwie, żeby po prostu zobaczyć, jak to działa. Gazowa strzała. Zawroty głowy to do walki. No może się ten... Może się przyda. Miał tylko jedną. Strzały ze sznurem to na maksa. Na maksa je biorę, bo to się przyda. Strzały łamią się. Aha, czyli żeby coś rozwalić. Dobra. Są tanie jak barszcz, więc biorę wszystkie kurna, które mogę. Są tanie jak barszcz. Żeby, nie wiem, rozpieprzyć wazonik i oni będą patrzeć w tamtą stronę. Bomby błyskowe brzmią dobrze, więc wezmę dwa. Tyle miał chłopak. Mark.
Wow, odnawia koncentrację. Jak najbardziej wszystkie. Bo ja z tej koncentracji trochę korzystam. I jedną paczuszkę jedzenia, bo trochę jeszcze schowałem do tego.
Stick to the shadows.
Dobra, na pewno... A, mogę się... Nowy cel? Mam się spotkać z królową żebraków?
You'll love this. The Blacktops tried to evict Mortimer.
Ale poczekajcie, a ciekawe jak ja ustawiam w ogóle... Za czym mi idzie znacznik? O, proszę. Tutaj mam w jakim stylu ukończyłem rozdziały i ile. Dobra. Tutaj mam, o, fajnie, pokazuje mi handlarzy, ale nie pokazuje mi mark na zadania. Dobra, trudno. Fokusuj na mnie, cofnij. Aha, to jest spotkaj się... Okej. Zlecenie klienta, zlecenie Basso.
Now there's a job I wouldn't take.
Glad I don't have a sister. I get the feeling she wouldn't last 2 seconds.
Of course, he went off on them.
Dobra, nie będę się zastanawiał.
Like a He had it coming. And then they pitched him in a cart.
Będę leciał główną fabułą na razie.
He wasn't even dead.
Ale to już w następnym odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby ocenić filmik, komentujcie i subskrybujcie kanał, żeby zobaczyć następne odcinki Gram w grę Thief. Dzięki, na razie, cześć.